Rosjanie zdobyli kolejną wioskę o nazwie Daczne. To, co wyróżnia ją od innych, to to, że jest to pierwsza wioska znajdująca się w obwodzie dnipropietrowskim zajęta przez Rosjan. Rosjanie na tę chwilę walczą intensywniej na trzech kierunkach. Sumskim, na granicy dnipropietrowsko-donieckiej i w obwodzie charkowskim. Ukraińcy natomiast na tę chwilę są zepchnięci wszędzie do defensywy. Podczas walk w nowym obwodzie zginął dowódca 110. Brygady Zmechanizowanej, pułkownik Zacharewicz. 110. Brygada to jedna z najintensywniej walczących jednostek ukraińskiej armii. Ten pan dowodził nią od lutego. Rosjanie jakoś celowo nie atakują centrów dowodzenia, no jak się trafi, to korzystają po prostu z okazji, choć siłą rzeczy tych okazji mają ostatnio bardzo dużo ze względu na słabnącą obronę przeciwlotniczą. Jak już jesteśmy przy upamiętnianiu bohaterów, że się tak wyrażę, trzecia Brygada Szturmowa Azow oficjalnie obchodzi święto Romana Szuchewycza. Dla przypomnienia dodam, że był to jeden z współzałożycieli UPA i przywódca batalionu policyjnego Nachtigall, biorącego udział chociażby w pacyfikacji Powstania Warszawskiego. Oczywiście nasz MSZ śpi, to nie pierwszy bohater walczący dla pana z wąsem, który został uczczony przez Azowców. W sumie można się było tego spodziewać. Skoro nikt ich nie powstrzymuje, no to dlaczego mają się ograniczać? Międzynarodowy Fundusz Walutowy wysyła na Ukrainę kolejną pomoc finansową. Mowa tutaj o 500 milionach dolarów. Jak na potrzeby tego kraju to jest to pomoc dosyć symboliczna, choć ten fundusz to też jest instytucja formalnie międzynarodowa, więc też nie może przyznawać nie wiadomo ile pieniędzy bez żadnego trybu. A w obecnej sytuacji Ukrainy, no to każdy milion jest na wagę złota. Ukraina otrzyma również od Niemców tym razem więcej systemów IRIS-T. Tak ogłoszono podczas wizyty nowego szefa niemieckiego MSZ-u w Kijowie. A podobno mieli już nie ujawniać pomocy wysyłanej temu krajowi. Ukraina potrzebuje teraz pilnie obrony przeciwlotniczej, a Trump musi obsłużyć teraz Bliski Wschód, więc wierny wasal przychodzi z pomocą. Choć pytanie jeszcze o ilu systemach mowa, bo szczegółów nie podano, a sami Niemcy nie mają już za wiele do oddania. Trump straszył Putina dniem 30 czerwca, ale koniec końców nic wielkiego się nie wydarzyło. Mieliśmy ataki na Krym i to nawet z użyciem kilku Storm Shadow, ale jeżeli to miał być ten kolejny shock and awe Zełenskiego, to trochę mu nie wyszło, bo w sumie w nic ciekawego nawet nie trafili. Podobno parę dronów, a może i rakiet poleciało w kierunku Kapustin Jaru, to jest tej dużej bazy z atomówkami, ale jako że koniec końców nie doleciały nigdzie, to raczej nie dowiemy się, czy to był rzeczywiście ich cel.
Mieliśmy też ostrzał rakietowy Doniecka i Ługańska przy użyciu Storm Shadow. Amunicja artyleryjska już tam nie dolatuje od dawna, no ale wiadomo, środków na terroryzowanie cywilów to ukraińskiej armii akurat nigdy nie brakuje. Oczywiście Rosjanie jakoś za specjalnie nie reagują, tylko idą dalej ze swoim standardowym programem, który jest i tak większy niż cokolwiek Ukraina jest w ostatnich dniach w stanie wykombinować. Jedynym takim trochę większym atakiem był atak na fabrykę w Iżewsku, w wyniku której zginęły dwie osoby. Ale następnego dnia ataki już ustały, to tyle jeżeli chodzi o zdolności Ukrainy. Rosja ma teraz bardzo duże spięcie z Azerbejdżanem po tym, jak kilku członków azerskiej mafii zostało aresztowanych w Jekaterynburgu. W Azerbejdżanie w ramach odwetu pojmali kilku rosyjskich dziennikarzy z rządowej telewizji. W sumie na tę chwilę to nie wiadomo nawet, jakie są oficjalne wąty Alijewa i spółki w ich kierunku. Na pewno to musiał być ktoś ważny, wiadomo, że w tej strefie poradzieckiej mafia, służby i rząd to jedno i to samo. Bo Azerowie już nawet wzywali na dywanik rosyjskiego ambasadora, grożą zerwaniem stosunków dyplomatycznych itd., itd. Natomiast w odpowiedzi Rosjanie pojmali już kilku innych Azerów podejrzanych o współpracę z mafią, a policja zapowiada kolejne aresztowania. Tak się niestety kończy rozmawianie z zachodnimi partnerami. Prezydent azerski wyczuł krew i będzie się teraz rozpychał jak morze. A ma on bardzo duże plany, bo raz, że chce podobno wziąć pod opiekę Azerów mieszkających w Iranie, których jest w sumie więcej niż w samym Azerbejdżanie, ale jest też orędownikiem chociażby ruchu pantureckiego obejmującego całą Azję Środkową praktycznie. Także jak na właściciela 10-milionowego państwa, no to bardzo duże ambicje. No ale z Armenią się udało, a póki co Putin mu żadnego psztyczka w nos jeszcze nie dał. A miał ku temu bardzo dużo okazji. Pytanie, czym skończy się ta próba sił? W sumie ze spacyfikowaną na tę chwilę Armenią to Alijew nie ma za wiele wrogów oprócz tych, których stworzy sobie sam. Ale jest on dosyć mocno też oddzielony od swoich takich kolegów geograficznie. Gdyby Rosja zdecydowała się na jakieś sankcje, to mogłaby bardzo mocno im napsuć krwi. Do tej pory Azerowie jako ten bratni naród radziecki byli tolerowani w Rosji włącznie z tamtejszymi gangami i służbami. To, o czym wyżsi rangą w Moskwie chyba czego nie rozumieją, to to, że Związek Radziecki to się skończył 30 lat temu i to braterstwo radzieckie zwyczajnie w świecie nie istnieje, a państwa zachodnie płacą więcej. Więc ja podejrzewam, że to preferencyjne traktowanie ludzi z tej części Kaukazu się skończy. Rosja, tak jak i zresztą wiele innych państw tego typu, żyje imperialną przeszłością, co jest o tyle łatwe, że to imperium się skończyło stosunkowo niedawno. Ale się skończyło. I co by nie gadał Dugin czy inni filozofowie, to tureckojęzyczni muzułmanie nie są dla słowiańskich chrześcijan żadnymi braćmi. W sumie jedyna na tę chwilę strona, która wyjdzie z tego konfliktu rzeczywiście zadowolona, to strona zachodnia, bo relacje między oboma krajami się znacznie pogorszą.
Zadowolony jest już zresztą i sam Zełenski, który pogratulował Alijewowi zwycięstwa nad rosyjską okupacją. Pytanie, jak sprawa Azerbejdżanu rozstrzygnie się na przestrzeni najbliższych lat. Powiem tak, jeżeli Rosjanom uda się wygrać na Ukrainie, to takie Alijewy, tudzież Paszyniany same przyjdą z powrotem do Putina. Możliwe nawet, że i wylecą przez okno. No a jak im się nie uda, no to wiadomo. Sam Władimir natomiast miał podobno rozmawiać z Emmanuelem Macronem. Telefonicznie. To już będą 3 lata, odkąd ostatni raz prezydent Rosji odebrał od prezydenta Francji słuchawkę. Po słynnej kontrofensywie charkowskiej elity europejskie nabrały pewności co do rychłego końca Federacji Rosyjskiej. Wygląda na to, że zaczynają się znowu pojawiać wątpliwości. Albo to Putin po raz kolejny nabrał ochoty na rozmowę z zachodnimi partnerami, choć to trochę głupie, zważywszy na sytuację na froncie. Ja podejrzewam, że Macron chce tutaj pośredniczyć w jakiegoś rodzaju rozmowach pokojowych. Iran natomiast podobno miał odwołać dostawę Su-34 na korzyść chińskich J-10, choć tutaj też są zdania podzielone. Trzeba wiedzieć, że i w Rosji jest dosyć duża grupa syjonistów, zresztą sam Putin jest filosemitą, no i on ogólnie bardziej ceni zachodnich partnerów póki co niż Irańczyków. Bo to nie jest pierwszy raz, gdy pojawiają się spięcia na linii Teheran-Moskwa w kluczowym momencie dla tego pierwszego. Za to u Chińczyków syjonistów nie ma i z racji na różnicę w mentalności raczej im to nie grozi. Zresztą z tego co wiem, to oni ogólnie pejsatych nie lubią. No i to jest idealna okazja, żeby zwyczajnie w świecie zwiększyć swoje wpływy w regionie i ogólnie na świecie. Na tę chwilę mają stabilną pozycję w Pakistanie, to siłą rzeczy Iran musi być następny, jeśli chcą większej kontroli nad Bliskim Wschodem. Jeśli się spytacie natomiast, co będzie teraz celem świrów na tym Bliskim Wschodzie, to ja obstawiam Liban. Tylko teraz oni będą wspomagani zapewne przez Dżolaniego, bo w najbliższym czasie zarówno Liban, w sensie władza centralna w Libanie, jak i Syria mają spotkać się na rozmowach z Izraelem. Pejsate media nawet donoszą, że Dżolani ma podpisać sojusz przeciwko Hezbollahowi i Iranowi i oddać wzgórza Golan Pejsatym. I zresztą rzekomy prezydent Syrii już nawet oficjalnie mówi, że jego głównym wrogiem to jest Iran właśnie. I teraz będziemy mieli zapewne właśnie jakieś ustawione spotkanie, po którym będziemy mieli oświadczenie, że oba kraje to kochają w sumie Izrael i że teraz trzeba przeprowadzić operację antyterrorystyczną przeciwko złemu Hezbollahowi. I armia libańska wraz z hordą Dżulaniego będą mięsem armatnim, natomiast Pejsaci dadzą wsparcie z powietrza.
I w ten sposób będziemy mieli wojnę już nie tylko Izraela z Iranem, ale sunnitów z szyitami, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. I jak się jeszcze parę arabskich krajów do tego wmiesza, no to będziemy mieli naprawdę solidną wojnę. Oczywiście Liban się stanie kolejną Gazą, ale umoczeni w to będą już nie tylko pajsacze, no i oni nie będą tam ginąć aż tak, więc tamtejsza opinia publiczna nie będzie miała nic przeciwko. Już zresztą Trump znosi wszystkie sankcje na Syrię, a na granicę z Libanem przybywają Ujgurzy i inne jednostki niesyryjskich żołnierzy Syrii. Szczerze mówiąc, nie wiem, czym to się skończy, bo z tego co wiem, większość Libańczyków jest bardzo patriotyczna i raczej nie chce inwazji swojego kraju, zwłaszcza z Syrii, jaka by ona nie była. Kraj ten okupował Liban przez lat 30. A zresztą kiedy syryjska tak zwana armia chciała się już wcześniej przedostać do Libanu po zmianie rządów, no to została zaatakowana nie przez Hezbollah, a przez lokalne klany sunnickie. Sam Netanyahu po raz trzeci w tym roku jedzie natomiast do Donalda Trumpa. Po interwencji prezydenta Stanów Zjednoczonych, który to zagroził obcięciem Izraelowi funduszy, tamtejszy sąd orzekł, że jest on w sumie kryształowy. Także na tę chwilę być albo nie być Bibiego jest jednak w rękach Donalda Trumpa. Pytanie tylko, czy on to wykorzysta, czy może oni mają coś i na samego Donalda. No ale tego dowiemy się w następnym tygodniu, gdy już zakończą się rozmowy. W Tajlandii mamy sąd. W Tajlandii sąd wywalił z urzędu dotychczasową panią premier. I trochę jeszcze doczytałem i ta sytuacja z Kambodżą zaczyna się układać w jedną logiczną całość. Bo ojciec tej już byłej szefowej rządu ma firmę w Ameryce, co oznacza, że to raczej reprezentuje ona stronnictwo proamerykańskie. A z tego kryzysu kambodżańskiego nie wyszło nic oprócz rzeczonej dymisji. Dodać trzeba, że armia odpowiedzialna za obronę tej granicy jest prochińska, tak samo jak i Kambodża. Innymi słowy, to był sztuczny kryzys po to, by zmienić władzę na przyjaźniejszą państwu środka. To już kolejny sukces żółtego Deep State'u w ostatnich czasach, bo rząd Korei Południowej chociażby też się mocno ostatnio zmienił. To tyle, jeżeli chodzi o amerykański zwrot ku Azji Wschodniej. Trump będzie zrzucał bomby na arabskie wioski, a Xi Jinping w tym czasie robi biznes. A propos skośnych biznesów, to nasi właśnie zakupili od Koreańczyków samoloty FA-50 w wariancie uzbrojonym, bo jest to oficjalnie samolot szkolno-bojowy. Innymi słowy, nie powinno się też od nich wymagać jakichś osiągów takich jak na przykład F-16, no ale to zawsze samolot, a czekać na jakąkolwiek dostawę z Ameryki to też jest trudno. Oczywiście dochodzi zwyczajnie kwestia też ceny. Mimo takich publicznych gadek o przyjaźni polsko-amerykańskiej, to my na tę chwilę jednak trochę dywersyfikujemy swój sprzęt. I kierunek moim zdaniem jest tutaj bardzo dobry. Azja w tej chwili przoduje, jeżeli chodzi o przemysł ciężki, a za parę lat to będziemy mogli spokojnie kupować od nich i takie normalne myśliwce.
Pozostając przy interesach, to Komisja Europejska podpisała kolejną umowę z Ukrainą. Krótko mówiąc, Ukraińcy mają zacząć się stosować do unijnych standardów od 2023, ale wwozić żarcie mogą od dzisiaj. I to jeszcze wszystkim oznajmili w ostatni dzień polskiej prezydencji w Unii. A przypomnę, że w rządzie mamy podobno partię rolników. W sumie z jednej strony człowiek niby wiedział, ale z drugiej się jednak trochę łudził. A wracając do naszych, to generał Adam Joks odwiedził Litwę w celu rozmów o tym legendarnym przesmyku suwalskim. O bezsensowności tego rozwiązania to ja mówiłem już wiele razy, a także tu ciężko coś dodać, dla niewtajemniczonych radzę sprawdzić, jaki tam jest teren. To, co mnie w ogóle przy państwach bałtyckich dziwi, a konkretnie to w wojskach zachodnich tam stacjonujących, to to, że nie ma tutaj ani jednego oddziału piechoty morskiej, a to jest jakby nie patrzeć samo wybrzeże. No i też jest to dosyć mocno dziwne, no zważywszy na to, że ona by się idealnie sprawdziła na te bagna, które występują na większości obszarów państw bałtyckich. Może to być jak dla mnie przynajmniej w przypadku USA na przykład spowodowane tym, że Europejskim Centrum Dowodzenia to tam zarządzają ludzie z armii lądowej. A taki wyjazd w gości też się wiąże z dodatkowymi pieniędzmi, więc każdy chce takie fuchy zatrzymać dla swoich. Jak już przy Ameryce jesteśmy, Elon Musk znowu się pokłócił z Donaldem Trumpem. Dzięki czemu ta wielka, piękna ustawa, którą to zamierzał przepchnąć Trump, zawiera zniesienie wszelkiej pomocy finansowej dla branży samochodów elektrycznych. Sam Trump już nawet powiedział, że elektryki się do niczego nie nadają, a Tesla to teraz jedna z najwyżej wycenianych firm świata. Pomyśleć, że jej los zależy tylko od tego, czy jeden gościu klęka do miecza drugiemu, no to jest naprawdę przerażające. Dania wprowadza obowiązkowy pobór dla kobiet. To już jest drugi kraj natowski po Norwegii. I taki feminizm to ja rozumiem. Skoro kobiety są równe, no to nie tylko w prawach, ale też i w obowiązkach. Wszystkie kraje zachodnie się teraz zmagają z brakami w rekrutach, więc ta służba wojskowa powoli będzie wracać. Ale w tym pewna nadzieja, bo historycznie armia poborowa oznaczała też zwiększenie roli szarego obywatela w państwie. A to z prostego powodu obywatel w czołgu jest dużo bardziej niebezpieczny niż obywatel na ulicy. Armia płatna to jednak służy temu, kto jej płaci. Z tego powodu też przez wieki władcy tak chętnie sięgali po obcokrajowców, zwłaszcza w jakichś gwardiach przybocznych i tego typu organizacjach. Ale teraz nawet za pieniądze ciężko znaleźć za bardzo chętnych, no więc jeżeli współcześni władcy chcą zmusić ten plebs do walki za tak zwaną ojczyznę, to ta ojczyzna musi zacząć dowozić, inaczej będziemy mieli Ukrainę tudzież Afganistan.
Litwa i Filipiny podpisują pakt obronny wymierzony oczywiście przeciwko Chinom i Rosji. O ile ta druga dwójka to sąsiedzi, to ja nie widzę fizycznej możliwości współpracy krajów położonych na dwóch stronach globu i to jeszcze posiadających tak małe środki. Wiadomo, że tu chodzi o PR i tak dalej i jedno i drugie to radlerki, które mają tylko szczekać i robić jak najwięcej szumu. Szkoda trochę Filipin, bo jeszcze do niedawna to był całkiem spoko kraj z prezydentem, który nie bał się walczyć z przestępczością. No ale wybrali sobie nowy rząd, no to mają. W Serbii natomiast cały czas trwają silne protesty. Już myślałem, że wraz ze zmniejszeniem wsparcia z USAID groźba kolorowej rewolucji w tym kraju przeminęła. Jak widać się myliłem. W sumie miesiąc miodowy Trumpa się skończył, więc Ameryka powoli wraca do starego programu. Na tę chwilę wszystkie prośby spełzły na niczym, choć Vučić musi zacząć być bardziej aktywny, bo globaliści no nie znoszą żadnego sprzeciwu, więc próby rozmawiania z nimi to są z góry skazane na porażkę. Co prawda Serbia ma trochę słabe położenie do takich twardych rozmów, no ale jak się chce być niepodległym, no to czasem trzeba coś poświęcić. W Turcji prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie karykatury Mahometa w jednym z tamtejszych czasopism. To już od dawna nie jest najbardziej laicki kraj na Bliskim Wschodzie. Oprócz niego zamieszczono tam karykaturę Mojżesza. Jeden i drugi pan podają sobie dłoń, mówiąc pokój z tobą, a w tle mamy bomby spadające na strefę Gazy. Całość była skwitowaniem postawy wielu państw muzułmańskich, w tym Turcji, odnośnie konfliktu właśnie w Gazie. Także udało mi się trafić w czuły punkt bardzo wielu osób, no w sumie od tego jest satyra. Oczywiście teraz rząd próbuje to przedstawić jako atak na religię, choć z tego co wiem, to akurat obowiązkiem muzułmanina jest dbać o innych wyznawców islamu, więc tutaj to Erdogan jest heretykiem, a oni wytykają mu tylko zdradę wartości zapisanych w Koranie. No ale wiadomo, że tacy fanatyczni wyznawcy to też mają sieczkę w głowie. Już pod redakcją mieliśmy, że tak powiem, happeningi jakichś muzułmanów dla Wielkiego Wschodu czy coś takiego. Za to w Kazachstanie mamy sytuację odwrotną, to znaczy rząd walczy z fanatyzmem religijnym, bo w kraju właśnie zakazano noszenia hijabów i innych tego typu szmat na głowie. Jakby nie patrzeć, to co prawda jest w większości kraj islamski, ale tamtejszy islam nigdy nie nakazywał kobietom zakrywania się, więc jest to import z południa. Kazachstan to jedno z najfajniejszych państw poradzieckich i też jedno z najlepiej rozwijających się, też dlatego jest jednym z najfajniejszych. W przeciwieństwie do wielu innych państw zamieszkanych przez ludy tureckie, Kazachowie nie mieszają się w wojny i nie popierają za bardzo religijnego fanatyzmu. Kraj jest sąsiadem bardzo wielu potężnych gospodarek i z tego korzysta, skupiając się właśnie po prostu na biznesie. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, zapraszam na mój profil, link będziecie mieli w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, no to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.